Jeśli jeszcze przez chwilę nie są Państwo operomaniakami, ale zamierzacie się nimi stać, to dzisiaj z tej radości chciałbym Państwu podarować dwa niezwykle ważne terminy. Bez nich w świecie opery się nie odnajdziecie. Póki co możecie nie rozróżniać Verdiego od Monteverdiego, Paderewskiego od Pendereckiego, ale te dwa pojęcia znać powinniście. Są ze sobą połączone i nierozerwalne, jak Romeo i Julia, jak Bolek i Lolek, jak Groszek z marchewką. A są to recytatyw i aria, czyli dwie podstawowe formy wypowiedzi każdego operowego bohatera. Te dwa słowa oczywiście pochodzą z języka włoskiego. Recytatyw, czy po włosku recitativo, od słowa recitare, grać, wykonywać. Od niego wszystko się zaczęło. Właściwie te pierwsze opery składały się tylko i wyłącznie z recytatywów, czyli z czego? Jest to taka śpiewna mowa, coś na pograniczu mowy i śpiewu. W recytatywach jest akcja. To tutaj właśnie recytatywami bohaterowie ze sobą rozmawiają, albo bohater opowiada nam, w jakiej sytuacji się znalazł. Na przykład spotyka się dwóch bohaterów i w recytatywie śpiewają do siebie. Dzień dobry, witam ciebie również, co u ciebie słychać? Widzę, że jesteś jakiś smutny. Ach, to nic takiego, jednak widzę, że coś cię dręczy, odkąd wróciłeś z Aten. No cóż, w takim razie poznaj tajemnicę mojego serca, posłuchaj. A więc dowiadujemy się, że się spotykają, witają, że ktoś był w Atenach, ktoś jest smutny. Mamy więc akcję. A po tym słowie posłuchaj, ascolta po włosku, następuje stop klatka.
Choć się nie lękam, jednak wiedzieć życzę, bardzo więc proszę, niechaj waść mnie oświeci.
Nie lękasz się.
Nie.
Widzę, zresztą jest nas dwóch. Posłuchaj więc, gdyś taki zuch.
Zegar stary, gdyby świat.
Stopklatka, czyli aria. Teraz do głosu dochodzą w przenośni i dosłownie emocje bohatera. Bohater przedstawia nam, co czuje. Jest to miłość szczęśliwa albo nieszczęśliwa, jakaś radość albo tęsknota. Znika świat zewnętrzny, który był kreowany w recytatywie, w dzianiu się, w akcji, a pojawia się świat wewnętrzny. Aria to melodyjne wyrażenie emocji. No właśnie, bardzo ważne jest określenie melodyjne. Recytatyw i arię łatwo od siebie odróżnić, nawet jeżeli nie rozumiemy słów, a słuchamy tylko muzyki. Jak? Otóż recytatyw jest mniej śpiewny, mniej melodyjny od arii. Tam właściwie nie ma jakichś lejących się melodii. Recytatyw jest zbliżony do mowy. Aria wręcz przeciwnie. O ile w recytatywie zawsze jednej sylabie odpowiada jedna nuta, tak w arii często mamy do czynienia ze śpiewem ozdobnym, czyli z tak zwaną koloraturą. Oprócz giętkich, melodyjnych fraz pojawiają się owe koloratury, czyli na jedną sylabę przypada czasami kilka, niekiedy kilkanaście, a w skrajnych przypadkach kilkadziesiąt nut, co oczywiście zaciera czytelność słów. I dlatego w ariach często słowa, pewne frazy w kółko się powtarzają. W recytatywie to jest niedopuszczalne. Przecież właśnie z recytatywu dowiadujemy się, jakie są zamierzenia bohaterów, jakie są ich reakcje na działania innych bohaterów. Tutaj tekst jest dla nas bardzo ważny i kompozytorzy starają się nie zacierać jego czytelności. A więc recytatyw, jedna sylaba, jedna nuta, aria niekoniecznie piękne melodie, powtarzane frazy, powtarzane słowa i wokalny popis. I jeszcze jedna cecha, która odróżnia recytatyw od arii. To szczególnie słychać u kompozytorów doby baroku. Händla, Vivaldiego, Scarlattiego czy późniejszych twórców Mozarta, nawet jeszcze Rossiniego. To udział orkiestry w recytatywie i w arii. W recytatywie udział orkiestry jest bardzo skromny. Czasami ogranicza się do grania pojedynczych akordów. Dzięki temu tekst podawany przez wokalistę nie jest zagłuszany i jest dla nas czytelny. W arii orkiestra dostaje skrzydeł, czasami staje się równorzędnym bohaterem wraz z głosem wokalisty.
U tych kompozytorów, o których wspomniałem, a więc barok, Mozart, Rossini, często jest tak, że w recytatywie nie ma właściwie orkiestry. Jej funkcję pełni klawesyn. Dlaczego? Po pierwsze, właśnie żeby nie zagłuszyć solisty, żebyśmy słyszeli każde słowo.
Leporello, sei? Son qui per mia disgrazia. E voi? Son qui.
Chi è morto? Voi o il vecchio?
E domanda la bestia, il vecchio.
Bravo, due imprese leggiadre, portar la figlia d'un morto il padre.
L'ha voluto suola.
La donna Anna cosa voluto?
Taci, non mi secca. Vietto se non vuoi qualche cosa ancor tu.
Non nulla, signore, non parlo più.
A po drugie, to miało bardzo praktyczny wymiar. Otóż czasy baroku to okres, kiedy kompozytorzy byli prawdziwymi fabrykami oper, błyskawicznymi dostawcami. To była taka sztuka z gatunku fast food. Oni musieli pisać bardzo szybko, pisali więc bardzo dużo, więc nie mogli pisać długo. No wiadomo, im więcej napisali, tym więcej zarobili. I żeby ograniczyć do minimum konieczność pisania dużej ilości nut, partia orkiestry w recytatywie sprowadzała się właśnie tylko do klawesynu. Połowa opery to były recytatywy, to było pisanie tylko na klawesyn, dzięki czemu kompozytorzy mieli więcej czasu na pisanie kolejnych oper. A ja Państwa zachęcam do tego, byście nie żałowali czasu na słuchanie oper, a w nich recytatywów i śpiewnych arii.
A może łzy niedoli, gdy ją ujrzę, uspokoję. A potem precz, precz, precz! Jej łez się boję. Czemuż mnie w chwilach samotnych owych, gdy serce tęskni, gdy dusza wre, jej twarz zabłysła z warkoczów młodych, twarz jej zabłysła z warkoczów młodych, uśmiech czarowny z ust koralowych, spod długich rzęsów źrenic.
Dni.